Dzień dobry, piękna. Cieszę się, że odebrałaś swoją paczuszkę i teraz w bardzo szybkim skrócie opowiem Ci, co tutaj w tych kosmetykach masz. A więc najpierw płyn do demakijażu oczu. Należy go wstrząsnąć, on jest taki dwufazowy, należy go wstrząsnąć na wacik. Niewielką ilość płynu, to jest tak zwany suchy, ups, suchy płyn, niewielką ilość płynu. Taki, taki gęsty Ci się zrobi, popatrz, taką ilość, o nie wiem, czy to widzisz tutaj. Przyłożyć na oko, potrzymać chwileczkę, pomigrować paluszkami, przepraszam, tłukę się, pomigrować paluszkami, ściągnąć i w kierunku noska. I drugi wacik, albo ten sam nawet możesz użyć, także to jest preparat, który świetnie usuwa makijaż oczu. Oczywiście też masz tusz. Tusz jest bardzo wyjątkowy. Chwytaj sobie paluszkiem za napis Mary Kay. Tą szczoteczka jest taka bardzo figlarna, to jest specjalna szczoteczka ułożona tak, z małymi i z dużymi włoskami, zobacz sobie, aby świetnie wydłużać, wyciągać, pogrubiać e, rzęsy. Należy sobie właśnie ten paluszek trzymać na napisie Mary Kay, tak jest ułatwienie. I teraz wyciągać sobie, podkręcając delikatnie rzęsy. Jeśli sobie zrobisz taki ruch delikatny, najpierw jedno oko, potem drugie, potem wróć do tego pierwszego i zobaczysz, jak będą pięknie oczy wydłużone. Tak po trzech miesiącach należy tusz wymienić, dlatego żeby już nie było, może się wysuszać. Ok, to mamy taką pielęgnację oczu. Ale jeszcze nie na tym koniec, ponieważ masz do pielęgnacji oczu krem, do, mm, krem pod oczy. To jest taka kulka, krem z kulką. Nie musisz go trzymać w łazience, trzymaj sobie go w, łazi- w lodówce. Nie musisz go trzymać w lodówce, możesz go trzymać w łazience. On ma w sobie taką kuleczkę, zobacz, zakończoną. To jest kulka bardzo mocno, bardzo mocno liftingująca okolice oczu. I tak jak jest kość policzkowa, w tym miejscu sobie wmasowywujesz krem. Dotknij sobie, gdzie masz górną kość policzkową i w tym miejscu sobie wmasowywujesz krem. Jeśli chcesz, aby Ci powieka nie opadała, również możesz pomasować właśnie tak pod łukiem brwiowym i robić takie wielkie C. To jest krem, który bardzo ładnie liftinguje oczy, worki pod oczami, jeśli masz worki pod oczami, jeśli nie masz, to spoko, ale jeśli są, to bardzo fajnie sobie zliftingować oczy, super obkurcza, pięknie działa przeciwzmarszczkowo, zobaczysz efekty za jakiś czas. No i teraz sobie przejdziemy do pielęgnacji. Taka duża tubeczka, to jest, ups, preparat do mycia buzi. Tym, tą pianeczką, proszę bardzo, taką niewielką ilość Ci wystarczy. Wmasuj sobie w rączki i nacieraj e, całą buźkę. Pamiętaj o szyi i pamiętaj o, de, do, o dekolcie i o szyi. Wszystko mi się myli dzisiaj. Czoło, buzia, nosek. Jeśli chcesz robić sobie takie sprężynki do góry, jak najbardziej. Z tego ma być taka fajna pianka, coś wyglądająca jak pianka do golenia, ma być białe, na buzi masz mieć też białe. Super produkt do e, oczyszczania twarzy. Generalnie powinien Ci ten preparat wystarczyć na rok. Możesz czuć takie lekkie Ściąganie skóry to jest efekt tego, że tutaj jest linia TimeWise Repair i ona bardzo ładnie, mm, bardzo ładnie wyciąga i liftinguje skórę, więc polecam go do mycia. Myślę, że jak pierwszy raz go użyjesz, bardzo, bardzo poczujesz to takie liftingowanie. Można porównać to do wysuszenia, ale skóra się nie wysusza, tylko właśnie tak pod, podciąga, jest super. Po myciu wysuszasz buźkę i nakładasz sobie ze dwie trzy pompeczki serum liftingujące. To jest serum, które bardzo pięknie podnosi chomiczki, liftinguje skórę, bardzo pięknie wyrównuje owal skóry, ma w składzie bardzo dużo takich aktywnych składników. Może delikatnie buźka mrowieć, może być efekt takiego mrowienia, dlatego że kosmetyki są bardzo aktywne. Ten, to serum Repair jest bardzo mocne w składzie, tak jak powiedziałam, do liftingowania, ma w sobie cynk, ma w sobie resweratrol, ma w sobie bardzo dużo ekstraktów, które właśnie liftingują, nie będę teraz o składach mówiła. I teraz będziesz miała dwa kremiki. Szary to jest na noc i ten taki różowy to jest na dzień. Ważne jest, że odkrywając kremiki masz taki dołeczek, jeden, zobacz, może to dobrze będzie widać. I tutaj są takie dwa dołeczki, kiedy wyciskasz sobie kremik i to jest w tym kremiku i to jest w tym, w tym kremiku na noc. I wyciskasz sobie, zobacz, paluszki sobie tutaj kładziesz w tym dołeczku, tak? I tutaj Ci będzie krem wychodził, zobacz. Jak naciskam, wychodzi kremik. I teraz sobie stąd zbieram i sobie nakładam na buzię. Jedna pompeczka wystarczy, nie potrzebujesz więcej. Ja sobie to za chwilkę użyję po kąpieli. A co mamy w kremach? W kremie na dzień masz przede wszystkim tak zwany botoks. Tutaj mamy nie botulinę, tylko, ach, uciekła mi nazwa teraz. Coś, co przepięknie odmładza naszą skórę, ale przede wszystkim ma w sobie filtr trzydziestkę, więc przepięknie chroni skórę. Skóra jest rozświetlona, taka bardzo delikatna, mięciutka i też nawilżona. A serum na dzień ma, ma w sobie, ma w sobie kolagen, ma w sobie też nie resweratrol, tylko co odmładza? Retinol, o właśnie, retinol, yy, bardzo pięknie, są też komórki w jednym i drugim, komórki macierzyste roślinne, więc one mają za zadanie odbudowanie naszej elastyny, yy, naszego kolagenu w skórze, więc to wszystko razem ze sobą bardzo ładnie yy, pielęgnuje i od, odbudowywuje skórę. Tyle. I teraz y, używasz na noc, idziesz spać i tak samo pielęgnacja y, na dzień, myjesz buzię, dajesz lifting, dajesz krem i od cała odnowienie skóry. I oczywiście pamiętaj o y, preparacie pod oczy, czyli kremu, kremu pod o, kremie pod oczy i na noc bardzo podobna pielęgnacja, tylko zmieniasz sobie serum na noc. Pamiętaj, żeby używać podkładu na, na dzień, dlatego że to jest ochronka, więc będziemy działały dalej. Tyle. Jeśli masz jakieś pytania, jak najbardziej czekam na informacje. Dobrego używania kosmetyków. Pa, pa!